I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. Play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time.
Witam. Na dzisiaj plan taki, żeby jeszcze raz dobrać się do tego baku, zobaczyć, dlaczego on tak nie wskazuje tak, jak ja bym chciał, żeby on wskazywał. Czyli co? Odciągamy tutaj dolną płytę, która nie jest przymocowana i będziemy robić wykręcanie, wykręcanie całego pływaka. Może coś się uda.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Trawę tutaj zaczęli kosić, może być trochę głośno, ale damy radę. Mam już wyciągnięty ten pływak. Widzicie, jak to wszystko wygląda. Tu jest trochę brudne, ale to będziemy, będziemy sprawdzać. I teraz tak, pany. Yy, to jest pompa elektryczna. Yy, odkręciłem przewód, żeby nie pracowała, bo jak przekręcę kluczyk, to ona się powinna włączyć na chwilę. Nie chcę, żeby chodziła na sucho. To co, przekręcam kluczyk, wiązka powinna mi tu wyjść. Jest wiązka, jest wiązka, dobra. Wiązka mi tu wyjdzie. Tu mam wiązkę. Przekręcam kluczyk i patrzymy, czy coś się będzie działo. Widzicie wskaźnik? Ja tu się przypinam. Moment, bo tu jest ten cały, cały pływak. Przypinam się do tej wiązki. Masę se dam osobno. Dobra, masę mam. Masę mam. Teraz sprawdzam Który jest który przewód. To jest od rezerwy. A to będzie... jest full. Czyli jak przez ma zetknę całkiem z masą, mam, mam full. I teraz tak, spróbujemy dać do tego. Wiecie co działa na odwrót? To jest chyba od masy. Damy tutaj. Haha. Czyli ten wskaźnik działa. Teraz ma minimum. Mniej on mi tutaj nie pokaże. Teraz ma maksimum. Czyli co? Według mnie, według mnie trzeba by było go, trzeba by było go po prostu podgiąć. No i wszystko. A jeszcze jedno sprawdzę. Odepnę masę. Dobra, jest odpięta masa. Dam masę, to co tu normalnie jest. No i chodzi. Minimum, maksimum. Dobra. Jest wiadomo, jest wiadomo o co chodzi. Trzeba podprofilować. Już odjadę wam trochę. Trzeba podprofilować tego pływaka i będzie ok. Idziemy profilować. Trochę ponegocjowałem z tym pływakiem. Wymyśliłem coś takiego. Yy, najniższy poziom, jaki pokazuje tutaj yy, wskaźnik, to jest yy, ten, ten co, co pokazywał rzeczywiście w najniższym poziomie, później leci, tak jakby w ogóle zgaszony. Yy, to co, montuję to i jeszcze jedną rzecz sprawdzę, czy pływak ma gdzie pływać, bo to jest też bardzo ważne.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had.
Wszystko poskładane. Tak wam powiem w tajemnicy, że wydaje mi się, że źle był założony pływak, czyli nie w tą stronę. Tu jest takie wzmocnienie i chyba, chyba o to wzmocnienie on tam się, on tam się opierał. Yy, myślę, że teraz będzie dobrze. Jakby co, to za dużo roboty nie ma z rozkręcaniem tego, także można powtórzyć zabieg. Robimy próbę ciśnieniową, czy nic nie cieknie i składamy wszystko. Raz pompa poszła.
No co, fura chodzi, pompa nie cieknie. Składamy ten cały bajzel.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a
Polonez gotowy, podłoga wsunięta. Tak to wygląda tutaj. Tak, no, jakbyście pytali, czy blacha nie wypadnie. No nie wypadnie, no bo tu jak widzicie wchodzi pod burtę i tutaj tak samo wchodzi pod burtę. Kiedy się okaże, czy wszystko chodzi? No jak zatankuję do pełna znowu. A zatankuję do pełna znowu, jak będę na B P-ku. Jak będę na B P. Subki, lajki, komentujcie, co myślicie. A pokażę wam jeszcze, jak to, jak to teraz wskazuje. Chodźcie ze mną. Klapniemy sobie. Jest tu wskaźnik. Widzicie? Jest. O. Wskazuje tak, jak wskazywało. Przypomnę, że tak dochodziła tak do połowy. No to tak mm, zakres pracy wskazówki to był pół pola, czyli jak, tak jak jest teraz, czyli pół pola w lewo i pół pola w prawo. Więcej wskazówka nie pracowała. Odpalimy furu. Subki, lajki, komentujcie. No i do następnych prac związanych z Polonezem. To na razie, trzymajcie się.